Siemaneczko, z tej strony WilK, witam was w drugim odcinku z Bloons T D Battles. E, dzisiaj będziemy grali Bonanzę za dwadzieścia medalików. I co, zapraszam was na Discorda, będzie link w opisie. Może zachęcam was do zasubskrybowania kanału, da-, danie łapki w górę. No i co? No i wybieramy zazwyczaj tak. Znaczy ja tak zazwyczaj wybieram. Aha, no to oponent wyszedł, nie wiem dlaczego. Albo mu internet wyrzuciło może. Wejdźmy, a dźwięk się zbugował, nie wiem dlaczego. No to co, no to czekamy na kolejnego. Jak coś, to yy, z-, wyślę wam link do Discorda. I z-, możecie wbić na tego Discorda, tam jest serwer dla was, który zrobiliśmy. Nie wiem dlaczego, ale dźwięk się zbagował u mnie. O, już się odbagował. Jak chcecie muzykę, to mogę wam dać. Możecie napisać w komentarzu, czy chcecie muzykę, czy nie. Zaczekam na przeciwnika. No i co, no to czekamy. Ogólnie nie, długo nie nagrywałem. No ale po prostu nie mogłem nagrywać, bo miałem lekcję. Ale jutro też dla was nagram. Bo jutro nie mam za dużo lekcji, mam bodajże... Mam tylko trzy lekcje, więc będę mógł dla was nagrać dwa odcinki. I nagram dla was z Minecrafta. Nagram dla was z Minecrafta dwa odcinki i to będą odcinki z Jabłoniem, ale nie na tym serwerze, tylko jeszcze inny niż jest na Discordzie, bo grałem tam po prostu w dwóch. Przed chwilą był chyba Roadblock znowu. A nie, wtedy była inna mapa. To zmienię. Ice Flow, to zagramy w sumie tak. Zagram może też kobra, a kobrą nie można. No zagram w sumie też tak. I zagram jeszcze, nie wiem, snajperem. Dobra, Dirt małpka może być. Na pancerz też później. Znaczy na początku w sumie bardziej. Stawiamy tutaj reaktor. Od razu pod reaktor idziemy. Mogłem w sumie te, ten power zmienić. Nie, ten power może być, tylko ten mogłem zmienić, ale to też na Rainbow Rush jest już.
Aby ktoś nie wiedział, na przykład jak to jest bodajże na dziesięć balonów, które wyślemy, to jest, ym, że po prostu ulepsza nam o jedną warstwę do Rainbowa Max. Więc jak ktoś na przykład y, chce z Rainbowów ulepszyć ceramiki, to tak się nie da. Używamy to i kupujemy zaraz reaktor. Jak, o, dziesięć pieniążków nam brakuje. Reaktor jest mega mocny. Patrzcie teraz. No i teraz mamy tak spokój do, myślę, że ósmej rundy. Jak widzicie, postawiłem go tak, że tutaj bije. Więc to też jest dużo. Jak widzicie, nawet niebieskie nie ma problemu. I możecie napisać, z czego chcecie odcinki. Mogę dla was nagrywać z C S G O, z Minecrafta, no i z tej gry, czyli Bloons T D Battles. O, jak widać ma Lightning Bolts, to już jest mega mocne. Postawiłem potem snajpera na pieniądze, żeby dostawać i też są mega mocne, ale też mam super małpki, to, to bez problemu możemy postawić świątynię i potem możemy postawić dużo armat. Jak widzicie, szósta runda, mamy osiemset przychodów, pięćset to nie jest mega dużo. Ja, niby jest, ale ja maksymalnie chyba miałem dziewięćset w tej rundzie. Do, do ósmej rundy zazwyczaj miałem tak, nie wiem, tysiąc sto, tysiąc dwieście, no coś takiego miałem do ósmej rundy. To jest Nikobus, nie? Który pomaga bić szybciej. Ja kiedyś chyba wbiłem na normalnym meczu trzysta przychodu z dwustu pięćdziesięciu czerwonymi balonami. Jakby wybiła druga runda, ja akurat wysłałem i wbiłem yy, ten yy, trzysta przychodu, nie wiem. Bo mi się tak zazwyczaj nie udaje, że trzysta przychodu mieć. A dzisiaj mam dwieście dziewięćdziesiąt siedem. A zaczyna mi dolo. Nie, może kiedyś szybciej wylatywały balony czy coś. Jak widzicie, tysiąc pięćset przychodu. Mo- i będę kupował w ós-, nie, przepraszam, dziesiątej rundzie. Yy, no w sumie na kamo mogę już kupić, że zdejmuję kamuflaż. Jak klikniecie to, to po prostu kamuflaż samo zmienia. I robimy tak, w taki sposób, żeby nie mieć problemów. Bo ogólnie różowe jest sam problemem, jak nie masz silnej wieżyczki. Jak widzicie, by mu przechodziło już. On też nie ma zrobione tak jak ja, że tutaj nawet bije, tutaj jak widzicie.
Wysyłamy, wysyłamy. Na razie jest to dwunasta... Nie, do trzynastej rundy. Nie no, teraz bym musiał to ulepszyć, żeby mieć tego Sangoda już. To jest po prostu lewe, lewe trzecie. Na razie chyba będziemy mogli kupić, jakby żeby dalej widział. To też dużo mu da. Jak widzicie. No on raczej poradzi sobie, ale gorzej by miał ze sterowcem, bo jedna ninja małpka, a my będziemy mieli świątynię. I snajperów jeszcze, no to. A widzicie, ja klikam, nie trzymam, bo też można trzymać. Jeśli ktoś by się nas zastanawiał, jakie są skróty klawisza, to jest lewo, to jest przecinek, prawo to jest kropka. Tabem odbiera się pieniądze z banku, albo się zmienia na przykład z strong na first. Też można tak zmieniać. Jak widzimy, też mam maga. Jak widzicie, mam nawet dużo już przychodów, cztery tysiące. Ja najwięcej miałem bodajże dwieście tysięcy. I najwięcej miałem chyba sto tysięcy na normalnej grze. Ale to wtedy miałem jeszcze Monkey Village. Monkey Village jeszcze wtedy miałem. Które jest e, więcej jakby, jak ulepszycie trzy razy Monkey Village, Monkey Village w lewo, to dostajecie tam chyba dziesięć procent więcej przychodu. Czy coś takiego chyba. Albo piętnaście, albo dwadzieścia. Nie wiem, nie pamiętam już ile. Ale wiem, że daje procent. Kupujemy Sangoda. Sangod da nam przewagę, bo wybronimy się przed niebieskim sterowcem. Jeszcze mam snajperów, że pieniądze potem dostać, jak nie będziemy mieli przychodu, bo na przykład ktoś z Moaby nam wyśle, znaczy Zongi. Zongi w trzydziestej drugiej rundzie są wzmocnione. I ktoś wie, czy jeszcze potem są wzmocnione, bo ja nie wiem, jak ktoś wie, to może napisać w komentarzu. Czy są potem wzmocnione, czy nie jeszcze. Bo mi się tak wydaje, jakby były, bo tyle razy yy, miałem, yy, z, nie wiem, z... Chyba najwięcej miałem jedenaście świątyń. Jak miałem tyle świątyń, to po prostu yy, i tak przegrywałem tam, nie wiem, w sześćdziesiątej rundzie? Czy tam pięćdziesiątej którejś? Mając jeszcze ninja małpkę, która spowalnia. Jeszcze tutaj sobie położymy reaktor, postawimy. I tutaj damy jeszcze na zdejmowanie kamuflażu. Patrzcie. No, żeby nam tutaj jeszcze zdejmowało. Żeby mogło to ten Sangod mógł lepiej bić. Zobaczę, ile mamy nagrane już. No, mamy krótko nagrane, więc nagram Ile jeszcze tak? No chyba z jedną gierkę, zależy jaka długa będzie. Jak będzie krótka gierka, to zagramy dwie i, i się zobaczy. No wysyłamy mu ciągle. Jak widać mamy osiem tysięcy przychodów, przychodów, więc można zaraz stawiać y, świątynię. Jak widzicie, nie ma problemu z tą rundą. U niego już kawałek trochę, trochę problemu było. U mnie nie było za bardzo. On nie postawi tego za dużo, ja postawię z trzy, cztery świątynie. Ale i tak mi dużo da, bo mogę jeszcze snajperów i Dark Małpy postawić na, z klubem, nie? Jak widzicie, mamy sto tysięcy, już chyba pójdę tak po dziesięć tysięcy przychodu i będę chyba stawiał już e, świątynię. I potem trochę więcej jeszcze się dostawi. Jak świątynia jest, to reaktorów już nie trzeba, bo świątynia sama widzi kamuflaż, ale ogólnie nie widzi. Jedynie z yy, domkiem widzi. O, dziesięć tysięcy. O, i dziesięć... Nie! Nie mamy dziesięć tysięcy. Trzymamy ponad. Dobra, stawiamy w tym miejscu. Nie wzmacniamy jej, bo... No jedynie dobra, no mogę wzmocnić. To tylko pieniądze kosztowało. Jak widzicie, to już mogę sprzedać bez problemu. Teraz drugą świątynię stawiamy tutaj. Ja ogólnie świątyni tutaj nie stawiałem nigdy. Tylko tak na oko stawiam. Dobra, będziemy jeszcze farmić ten przychód po prostu. Jak widać, mamy dwie świątynie. On już ma trzy rakiety. Ja bym miał pięć. No w sumie bym miał więcej jeszcze, tylko kupiłem to ulepszenie do niego. Jakby, że wzmocniony. Jak postawicie chyba więcej małpek, na przykład Yeti, to mocniej też bije wtedy. Bo to jakby wzmacnia tę świątynię i jest coraz bardziej lepsza. Nie no, ale jak postawicie, nie wiem, sto małpek, no to nie będzie aż tak mega, mo- mega mocno, na przykład jak, nie wiem, pięć świątyń. No ale tam będzie jak takie prawie dwie świątynie chyba nieulepszone, więc jak widać mamy dwanaście prawie tysięcy. Jak widzicie, jeszcze takim tak shooterem jakby strzelało. Musimy postawić z trzy, dopóki będą wzmocnione zonki. Bo będzie mógł nam wysłać.
Jak widzicie, on już w rakiety idzie jeszcze, nie? No widzicie, bez problemu. A mam tylko trzy małpki ustawione. A w sumie to mamy cztery ustawione, bo jedno wzmacnia. Ale to jak policzyć jako trzy już to. Robimy trzynaście tysięcy, stawiamy świątynię. Może się uda teraz. Udało się. Mamy trzynaście tysięcy równe. Jak widzicie, teraz stawia się... Nie, tutaj? Tu gdzie to się stawiało? Wiem, że tutaj na pewno jedną. A tutaj nie wzmocnimy jej akurat. No jedynie tutaj, a tutaj nie zmieszczę. Jedynie tutaj gdzieś. Ja tu chyba też nie zmieszczę. Tu na, no tutaj to bym może zmieścił, ale to i tak by mi wciągnęło tamtą. No więc co, będziemy mieli trzy, jedną ja wzmocnioną jeszcze. Nie przez snajpera. Nie, to postawię dwie dirt małpki. A nie, nie mogę nawet. No to... No to zostaniemy. Przychód jest co sześć sekund, więc... Jak widać, mam trzy świątynie. Teraz będziemy szli w snajperów, żeby dostać więcej pieniędzy po prostu. Aby ktoś nie wiedział, snajperzy w prawo cztery razy dałem wam pieniądze, jak pa-, patrzcie. On na banancie dałem chyba trzy tysiące albo dwa tysiące na mniej coś. Albo trzy tysiące coś. Jak widzicie, mamy z trzech snajperów na kolejnego jednego już. Więc się opłaca snajperów stawiać. Na normalnej grze oni dużo strzelają. Jeszcze dużo dają pieniędzy, patrzcie. Jak widać, mega dużo pieniędzy dają. Na bananie się dają więcej, nie? Bo jest dwa razy więcej pieniędzy. Nawet sekundę jest więcej, ale jak widać, mamy już ich takich trochę. I potem stawiamy łódki. No jeden też może taki być, żeby spowalniał, na przykład zombie. I zrobię jeden strong, jeden last, jeden close taki. Żeby spowalniał mini zombie. Jakby ktoś nie wiedział, taki co jest zielony taki, to on nie jakby nie daje nam pieniędzy, tylko po prostu, o, przepraszam za lag. Jakby ktoś nie wiedział, to on po prostu nie daje pieniędzy, tylko on stunuje, patrzcie, widzicie? Stunował mi. Jak widzicie, mamy dużo pieniędzy z samych paczek. A to dopiero jak będziemy mieli jeszcze, nie wiem, z dwadzieścia tysięcy przychodu. On nie ma do spowalniania, ale aha, zapomniałem dać na strong, na close I na last. I na first jeszcze. To jest chyba tak, nie? Czy dobrze jest? Nie, dobrze jest. A może tutaj dwa zmieszczę? O, da się. Da się. O, o, o. Jakby tu się jest takie czasami małe piksele są. Dlatego wam tak czasami mignie. O.
Czekaj tu.
No mamy tyle już ich dwadzieścia
To wiesz, no co?
sześć.
O kur...
Mamy ich dwadzieścia sześć, więc no.
No tutaj. Zostawił sobie.
Może w tle słychać moich braci, bo rozmawiałem.
No to jest. No i.
Przydajemy reaktor.
Godzisz.
Lekcja.
No,
Co to nagrywał? No, no i stawiamy. Jak widać, mam dużo pieniędzy nawet. O nie, reaktor znowu kupiłem. No jak będzie nam brakować, to po prostu używamy. I teraz nam brakuje, używamy. No użyliśmy i patrzcie, ile pieniędzy mamy od razu. No prawie sto tysięcy. Jak widać, on nie ma takiego czegoś i ma armaty zamiast snajperów nawet, no to i tak. Ma niby trochę lepiej, bo ma armaty, które biją też dużo. Ale patrzcie, mój nawet nie wyszedł. Znaczy wyszedł i go zniszczyli. Zniszczyliśmy. A u niego jeszcze był przez kilka sekund, więc chyba u mnie trochę lepsza defensywa. No patrzcie, wysyłamy, no, paczki bierzemy. Tu bodaj, bodajże da się chyba z pięćdziesiąt rakiet zmieścić nawet. Jeśli się nie mylę. Tu się da. Tu też się da jedną. Tu też się da. To jest takie chude. A jak widzicie, on ma problemy. Ma takich problemów nie ma. Tu też stawiamy. Tu też stawiam. No jak widać, może jakbyśmy wysłali mu na przykład, nie wiem, pięć zamków, to chyba by sobie nie poradził. No jedynie jakby te skille od armat zużył, znaczy armat. Yy, od, yy, no, od tych. Jak to się na to mówi?
Oj,
Łodzie, o. Jak widać, mamy ich już dwadzieścia osiem.
O, jak widzicie, nawet u mnie nie, wy-, nie wychodzą, bo stunuję ich od razu. No, używamy znowu. No i patrzcie, jak idzie. Według mnie spokojnie z tymi, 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 e, podwodnymi ra-, e, łodziami to damy radę spokojnie według mnie wytrzymać do pięćdziesiątej, sześćdziesiątej rundy. To chyba będzie ogólnie jeden odcinek z tego. Więc no, mamy już o siedemnaście minut odcinka. Czy tam osiemnaście, bo nie patrzyłem teraz. O, chyba wygraliśmy. Jak nie zużyję rakiet, to wygraliśmy. No i wygraliśmy. No i co? To by był koniec z tego odcinka. No i co? Trzymajcie się i cześć.